Zgodnie z obietnicą zaprezentujemy Państwu trzy podstawowe ćwiczenia poprawiające technikę przyspieszenia, od których powinniście zacząć. Następnie trzy ćwiczenia ukierunkowane na poprawę stabilizacji oraz koordynacji podczas biegu. A na koniec przykład trzech bardzo dynamicznych ćwiczeń poprawiających maksymalny, szybki skurcz oraz odbicie w każdym kroku. Bardzo ważnym elementem prawidłowej techniki przyspieszenia jest pochylenie z prostymi plecami oraz trójwyprost, czyli pełne wyprostowanie stawów kolanowych, biodrowych i skokowych podczas przyspieszenia. To pozwala na maksymalne wykorzystanie siły mięśni podczas odpychania się od ziemi. Jednocześnie całe ciało powinniśmy pochylić do przodu, zachowując wyprostowane biodra, kolana oraz stawy skokowe. Ćwiczymy najczęściej opierając się o ścianę rękoma. Na początku skupiamy się na zgięciu jednej nogi przy zachowaniu prostych pleców. Najczęstszym błędem popełnianym w tym ćwiczeniu jest przechodzenie w kifozę w odcinku lędźwiowym. Nasz zawodnik zaprezentuje, jak ten błąd wygląda. Jest on powszechny na początku pracy nad prawidłową techniką przyspieszenia i nie pozwala na uzyskanie pełnej siły odbicia podczas sprintu. Progresją tego ćwiczenia jest dynamiczna praca nogi uderzającej o podłoże, a następnie jednoczesna zamiana nóg przy zachowaniu trójwyprostu i prostego tułowia. Kolejnym ćwiczeniem jest przełożenie tego na realny start. Trener lub współćwiczący ma za zadanie ułatwić uzyskanie trójwyprostu w pochyleniu ciała do przodu. W tym celu opieramy ręce na klatce piersiowej lub barkach ćwiczącego, a następnie, gdy przyjmie on prawidłową pozycję, pozwalamy mu zrobić kilka bardzo szybkich kroków, tak aby mógł kontrolować swoją sylwetkę. Trzecim ćwiczeniem poprawiającym technikę biegu jest przełożenie nauczonego wzorca na dynamiczne starty. Nagrywamy ćwiczącego kamerą w trybie slow motion i w kolejnych startach na podstawie obserwacji własnych błędów ćwiczący stara się je poprawić. Tak jak widzimy na nagraniu, zawodnik rozpoczyna bieg z pozycji lekkiego pochylenia, mocnego zgięcia w biodrach lub pozycji trzech punktów podporu. Kiedy już to się nam udaje, możemy przejść do ćwiczeń koordynacyjnych i stabilizacji. Na początek coś łatwego. Wyznaczamy linię prostą i pracujemy obiema nogami w skipie A po lewej stronie linii, a dodatkowo co drugi krok prawa stopa uderza po prawej jej stronie. Z każdym kolejnym wykonaniem staramy się, aby ćwiczenie wykonywane było coraz szybciej. Oczywiście wykonujemy ćwiczenie na obie strony. Ma ono na celu stabilizację tułowia oraz jednoczesną kontrolę stawiania kolejnych kroków dzięki stymulacji układu nerwowego. Kolejne ćwiczenie również wykorzystuje obecność prostej linii na nawierzchni, po której się poruszamy, oraz wpływa na poprawę stabilności oraz koordynacji. Tym razem poruszamy się w skipie A, stawiając dwa kroki po lewej i dwa po prawej stronie linii. Z każdym kolejnym wykonaniem staramy się przyspieszyć nasz ruch i docelowo wykonujemy ćwiczenie na maksymalnej szybkości.
Ostatnim ćwiczeniem koordynacyjnym wpływającym na szybkość jest przełożenie poprzedniego ćwiczenia w skipie A na bieg z zachowaniem trójwyprostu, a następnie z każdym kolejnym wykonaniem przechodzimy do sprintu. Jeżeli już kontrolujemy swoją pozycję pochylenia i trójwyprostu podczas biegu, utrzymujemy dobrą stabilizację oraz panujemy nad długością i miejscem stawiania kolejnych kroków, możemy przejść do ćwiczeń poprawiających dynamiczny skurcz i mocne odbicie w każdym kroku. Wykorzystujemy wypchnięcia piłki lekarskiej w momencie startu i stawiamy kolejne dynamiczne kroki z zachowaniem zasad pochylenia oraz trójwyprostu. Możemy zastosować różne pozycje startowe, ale pryncypialne zasady zachowujemy cały czas te same. Pomiędzy startami zachowujemy dłuższe przerwy regeneracyjne, aby każdy z nich wykonywany był z maksymalną intensywnością. Drugim ćwiczeniem, dającym nam możliwość progresji w zakresie pracy nad dynamiką skurczu, jest start z liną oporową. Trener lub współćwiczący stawia lekki opór od pierwszego kroku i utrzymuje go, zanim zawodnik nie pokona wyznaczonego dystansu. Kontrolujemy technikę wykonania, której nauczyliśmy się podczas wcześniejszych etapów. Ostatnim ćwiczeniem, o jakim sobie powiemy, jest to, co stanowi klucz do poprawy wyników sportowych. O ile system nerwowy i wzorce ruchowe funkcjonują poprawnie, to najlepszym treningiem danej czynności jest jej wykonywanie. Wykonujemy sprinty z maksymalną prędkością na sygnał wizualny. Może to być odbicie piłki, opuszczenie ręki przez trenera lub zapalenie lampki. Istotnym jest, żeby zawodnik startował z maksymalną prędkością na sygnał występujący lub zbliżony do występującego w jego dyscyplinie sportowej. Kolejne starty wykonujemy z zachowaniem kilkuminutowych przerw wypoczynkowych, pozwalających na odbudowanie bezpośrednich źródeł energii potrzebnych do wykonywania maksymalnie dynamicznego skurczu. Mamy nadzieję, że wykorzystacie ćwiczenia w pracy nad szybkością we własnym zakresie. Cały proces treningowy zaplanujecie wraz z trenerami w Perfecto Movement. Więcej szczegółów znajdziecie na stronie www.motorykanawoli.pl.